Całe życie modliłam o dobrego męża. I co? I mam dobrego męża.
O.
A on tylko się modlił o żonę, więc ma żonę. Trzeba było się modlić o mądrą, tu, o dobrą żonę. No, to jestem właśnie ja. Wredna jak nie wiadomo co.
Idzie w prawo dalej.
To już jest straszne zdjęcie, pani profesor.
Nie, nie, ale tam z prawej strony.
Aha, tu jeszcze jest. Ojejku, te korale.
Nie, no to już później.
To już jest bardzo późno. Tu taka pani profesor. To jest klima. Pierwszy objaw klimakterium dziewczyny. Jakby któraś jeszcze nie miała. To jest pierwszy objaw klimakterium.
Tu jest, tu w prawo to jest nauczycielska zołza.
Tu?
Tak, tak, to jest naprawdę nauczycielstwo.
Tak. Nie, jeszcze gdzieś jest zołza wredna taka. Tak, to już nie nauczycielstwo.
I to, tak, te dwa.
O to, to, to też, to też. To jest fajne.
To pani profesor.
Te są też fajowe.
A to zdjęcie, co jest takie najbardziej mi się podoba w okularach, to jest w Rodkowie nad Zalewem robione. O, Oto.
To w ciemnych okularach.
A to, to takie jak Monikę mam wyhaftowaną, z rozwichrzoną fryzurą. Super, no. To jest też jakaś pani profesor na wykładzie.
Tak, tu wyglądasz tak na luzie.
Tu, tak.
Tak, dokładnie.
Tutaj też jest fajne, ale to, to jest ostatnie?
To jest ostatnie. Tak.
Ale to nie jest ostatnie teraz, ostatnie, tylko tamto ostatnie.
Ale nie, nie, to. A nie wiem, no któryś po strzyżeniu.
Tamto, bo mam, bo mam białki, bo mam białe, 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 białe mam, no.
Po fryzjeru.
To jest fajne, to jest fajne.
To ze świąt mikołajowe. To jest ostatnio na. A nie, to jest. A to.
To jest okropne. To normalnie, ale to jest, to jest straszne.
A to są, to jest taki miszmasz ostatnich.
Ale to co to, retuszu nie użyłeś?
Jakiś taki,
No właśnie.
Nie, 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 to nie, nie ma tego Photoshopa, nie ma.
nic, nic. To jest na rowerku, tak, fajne zdjęcie, to też fajne, fajne, fajne.
No.
Ogólnie, ogólnie fajne, jestem zadowolona.
Nie, no tutaj to super. Tak.
Fajne. A tu rowerzystka jaka.
O, tu też klimę widać, Kryśka, popatrz jaka klima normalnie widać.